Jakie masz plany na najbliższe lata pod kątem D J, D J-skim?
No plan był taki, że na czterdziestkę kończę, a mam czterdzieści sześć i to <laughs> wszystko dobrze wygląda. Ale wydaje mi się, że ostatnimi czasy bardziej sprawia mi przyjemność eksperymentowanie z dźwiękiem, ponieważ już jak jestem w stanie już wymyśleć sobie coś i to zrobić, a początki produkcji to jest odtwarzanie tego, co się, co już ktoś zrobił. To jest takie nauka z syntezą dźwięku, z brzmieniem, a teraz już jestem w stanie, a dzisiaj zrobię nagranie, które będzie takie, a nie inne i właśnie dzisiaj tak tu jechałem z kolegą, to mówiłem mu, słuchaj, wymyśliłem sobie taki szalony numer i go zrobiłem, znasz moje inne nagrania, takie house'owe, funkowe, plażowe, a mówię, to jest całkiem coś innego. I doszliśmy do wniosku, że, jest, że już jestem w stanie płynąć w, w, zgodnie ze swoimi takimi yy, pomysłami. I to jest fajne. I to też jest takie, w tej produkcji muzyki najfajniejsze jest to, że jak się wchodzę do studia, coś zaczynam, nigdy nie wiem, jak to się skończy.
Oglądaj pełną wersję na kanałach Kontrwywiad.